Hej kochani, tutaj Emcia, witam was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla was kolejną książkę z wyzwania z Book Haula i tym razem będzie to książka pod tytułem Peleryna z piór autorstwa Nigiel Quinlan. Zanim zacznę opisywać tą książkę, musicie wiedzieć, że dzisiaj mam straszny katar, więc mogę mówić trochę niewyraźnie, co może być w sumie dosyć sporym problemem, ponieważ ja i tak zazwyczaj nie mówię wyraźnie, ale mam nadzieję, że jakoś się dogadamy, jakoś będziecie rozumieć, co do was mówię. E, w każdym razie e, głównym bohaterem tej książki jest Brian Nolan, który mieszka w irlandzkim miasteczku Knockmealdown i w tym właśnie miasteczku, to miasteczko ma taką tradycję, że sto, co sto lat odbywa się w nim wielki festiwal, na który oprócz oczywiście e, ludzi z całej wioski, e, czy też tego miasteczka, jakkolwiek to nazwać, e, zjeżdża się także e, dobry lud, czyli innymi słowy wróżki. E, Brian pomaga właśnie w przygotowaniu do tego wielkiego festiwalu, ale kiedy już e, festiwal się zaczyna, e, to przez przypadek obraża króla wróżek, który w akcie zemsty zamienia jego rodziców w czaple, no i Brian musi wykonać cztery zadania, e, aby odzyskać jakby dla króla jego córkę, no i sprawić, aby odczarował jego rodziców. Książka ta nawet mi się podobała, ale zdecydowanie nie mogę powiedzieć, że jest to książka jakaś wybitnie cudowna, genialna, bo ta książka taką książką po prostu nie jest. No więc zacznijmy ją powoli omawiać. Jeśli chodzi o styl pisania autora, to tutaj mam pewne zastrzeżenia i są to też zastrzeżenia co do odnośnie akcji. A mianowicie w pierwszych trzech, czterech rozdziałach te wszystkie wydarzenia były dosyć nielogiczne. Wiele rzeczy się nie zgadzało, były one opisane tak trochę, jakby autor sam nie wiedział, co się w tej książce dzieje, jakby nie umiał zapanować nad tą sytuacją. I ci bohaterowie właściwie nie było wiadomo, co oni robią. Oni jakby coś robili w ogóle jakby bez celu, mam wrażenie. E, więc no nie było to dobre. E, ale potem w kolejnych rozdziałach było już coraz, coraz lepiej. E, jeśli chodzi właśnie o tą akcję tej książki, o ten styl pisania właśnie, e, no to to było coś takiego jak postać wyłaniająca się z mgły. E, na początku widzimy tylko takie niewyraźne zarysy, nie wiemy do końca, co to jest, a potem ona zaczyna się wyłaniać i już widzimy kontury, już rozpoznajemy tego człowieka, tak? Czy jakąś postać, która właśnie się z tej mgły wyłania. I tak właśnie było dokładnie tak samo z akcją tej książki. Ona na początku była taka właśnie, niezbyt było wiadomo, o co chodzi, ale potem zaczęło się to wszystko rozjaśniać i, i było już po prostu fajnie, to się fajnie wszystko rozwinęło. E, jeśli chodzi o bohaterów, to tutaj także mam pewne zastrzeżenie, a mianowicie jeśli chodzi o postać Briana, czyli naszego takiego głównego bohatera, e, no to Miał on charakter ok, to była postać dobrze wykreowana, nie mam nic do zarzucenia, ale natomiast jeśli chodzi o Dereka, e, czyli taką jakby drugą główną postać, e, bo tutaj jest coś w stylu, mamy takie trio jak w Harrym Potterze. E, Harry Potter jest jakby główną postacią, ale Ron i Hermiona także jakby są głównymi, tylko tak trochę mniej. I tutaj jest tak samo, mamy Briana, który jest takim jakby Harrym Potterem, jest Helen, która jest taką jakby Hermioną, e, no i jest Derek, który jest takim jakby Ronem, coś w tym guście. E, no i Brian jakby nie mam nic do zarzucenia, to jest dobrze wykreowana postać, wszystko jest okej. Natomiast jeśli chodzi o Dereka, to ma on trochę jakby, powiem, rozdwojenie jaźni, ponieważ w pierwszym rozdziale Derek to jest taki twardziel. On jakby się nigdy nie przyzna, że coś mu nie wychodzi, on nigdy się nie przyzna, że się boi i rzuca takie trochę e, kąśliwe uwagi do swoich przyjaciół, mimo że przecież ich bardzo lubi. E, natomiast w kolejnym już rozdziale, jak bohaterowie, e, uwaga, spoiler, poszli na jakiś tam bagna, jakiś potwór ich ścigał, no to Derek zaczął się bać, pierwszy e, wyskoczył z okrzykiem, że się bardzo boi, chciał w ogóle stamtąd uciec i nawet się za bardzo z tym jakoś nie krył, więc właśnie tutaj charakter tej postaci jest dosyć taki, no właśnie nie wiadomo jaki on jest, nie jesteśmy w stanie określić charakteru tej postaci, e, a co za tym idzie, nie jesteśmy w stanie jej polubić, ponieważ e, jeśli lubimy jakąś postać, to za jej charakter prawdopodobnie, przecież nie za to, jak wygląda, czy jakie ma włosy, tylko właśnie za jej charakter, za to, jaka ona jest. A jeśli mamy Dereka, który jest z jednej strony twardzielem, a z drugiej takim płaczliwym mamisynkiem, to przecież jak mamy go polubić? Ktoś może lubić tylko tego Dereka twardziela, a jak on się zamieni w tego mamisynka, to co ten ktoś, kto go lubił, zrobi? No przecież jakby nie powie, że lubi pół Dereka, no nie? E, natomiast jeśli chodzi o Helen, to także ona ma lekkie rozdwojenie jaźni e, i to takie dosyć porządne, ponieważ w pierwszych rozdziałach e, wydaje się, że ona jest taką, że tak powiem, typową pięciolatką. Lubi kolor różowy, kucyki, sukienki, e, no jest taka trochę głupiutka. E, ale w kolejnych rozdziałach okazuje się i w ogóle pod koniec książki, że Helen jest w ogóle tą najmądrzejszą, ona zawsze ma super pomysły i, i się utożsamia z Hermioną na przykład w Harrym Potterze. Jest też taka mądra, zawsze wszystko wie i jakby nie trzeba nic wpisywać w Google, wystarczy się jej spytać. A przecież w pierwszych rozdziałach ona taka nie była. Ona była totalnie inną postacią, e, więc no niezbyt z tymi bohaterami, powiem, autor się popisał. E, ale potem już oni, e, to też jest tak jak z tą akcją, oni potem trochę zaczynają wykształcać sobie ten charakter. E, lecz na początku książka w tych trzech, czterech rozdziałach można byłoby się od niej zrazić, e, ponieważ nie jest ani dobra akcja, wszystko jest nielogiczne, bohaterowie też jacyś tacy w ogóle dziwni. E, Jeśli chodzi natomiast o pomysł na historię, to tutaj nie mam nic do zarzucenia, od deski do deski był to dobry pomysł.
ponieważ mimo że w tej książce występują wróżki, które niby są takie dobre i wszystkim zawsze pomagają, to tutaj są właśnie przedstawione w taki sposób, że one właśnie są jakby bardziej złe niż dobre. Jak ktoś się rozłości, to potrafią go właśnie w coś w ogóle zamienić. E, strasznie są drażliwe i w ogóle nie są, w ogóle nie są podobne do jakichś dobrych wróżek, powiedzmy z Kopciuszka, jak jest wróżka tam chrzestna, to w ogóle te wróżki w tej książce nie są do niej podobne, one są właśnie takie złe, takie dosyć drażliwe, e, potrafią zamienić całą wioskę w ptaki i nawet ich to za bardzo w sumie nie obchodzi, że coś takiego zrobili. Dla nich to jest taki po prostu chleb powszedni, więc właśnie te wróżki są bardzo ciekawe tutaj przedstawione. Historia też jest właśnie dobrze wykreowana. Pojawia się dużo takich właśnie ciekawych postaci, takich jak powiedzmy kościotrupy, szynszymory, właśnie te wróżki, więc to jest naprawdę, jeśli chodzi o historię, to jest to naprawdę dobra, dobry pomysł na historię. A więc podsumowując, jeśli kiedyś wpadnie Wam w ręce ta książka, czyli Peleryna z piór autorstwa Nigiel Quinlan, to się nie zrażajcie po pierwszych czterech rozdziałach, bo tak jak mówię, potem robi się lepiej. Na początku to nie jest zbyt dobra książka, ale potem już jest coraz lepiej, jest już coraz fajniej, to wszystko się fajnie rozwija i koniec końców cieszę się w sumie, że tą książkę przeczytałam, ponieważ potem było już naprawdę bardzo fajnie, tylko te pierwsze trzy cztery rozdziały troszeczkę nie wypaliły. No i to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał, a jeśli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał na dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. A ja już się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pa pa!